Witamy Państwa bardzo serdecznie i przechodzimy do pytań.
Dziękujemy.
Są, nie wypuszczę Cię jeszcze.
Konrad Feszter, Legia Sport kropka p l. Kuba, powiedz, jak przed meczem z Bełchatowem z waszą koncentracją, bo już musimy chyba wrócić do tych meczów z Podbeskidziem, z Piastem i z Pogonią, gdzie trochę przez brak szczęścia, a trochę też przez własną nieuwagę pogubiliście po, po trzy punkty i, i jak to przed Bełchatowem wygląda?
To znaczy myślę, że tamte mecze były troszkę inne, bo one zamykały te, te, te takie mm, krótkie maratony, które mieliśmy tam po siedem spotkań, a tutaj mecz z Bełchatowem jest pierwszym meczem, więc myślę, że tej koncentracji na pewno nam nie zabraknie i, i zrobimy wszystko, żeby powtórki z tamtych spotkań nie było, chociaż na pewno chcielibyśmy powtórzyć drugą połowę z meczu z Pogonią, no bo chcielibyśmy tak grać zawsze i, i myślę, że jak tak byśmy zagrali jutro w Bełchatowie, to, to trzy punkty pojadą do, do Warszawy.
Dziękujemy. Kolejne pytanie.
Kuba, czy teraz waszym celem głównym będzie wypracowanie sobie takiej większej przewagi nad resztą stawki w Ekstraklasie? Czy jednak, czy jednak zdobywanie kolejnych punktów do, do rankingu w, w Lidze Europy?
Znaczy, wydaje mi się, że pokazaliśmy w poprzednich miesiącach, że można jedno i drugie doskonale pogodzić, bo jesteśmy na pierwszym miejscu w Lidze Europy i na pierwszym miejscu w Ekstraklasie. Co prawda tam jakieś potknięcia się zdarzyły, ale w, w trakcie tego sezonu no takie, takie wypadki przy pracy się, się zdarzają, więc, więc myślę, że na razie jest wszystko dobrze i w tamtych dwóch poprzednich takich, że tak powiem, etapach praktycznie wszystkie mecze w lidze wygrywaliśmy oprócz tych ostatnich spotkań i myślę, że teraz też, też jesteśmy w stanie ten, ten wynik utrzymać, tym bardziej, że wydaje mi się, że w poprzednich tych, przed, tym, przed tymi poprzednimi przerwami były, były mocniejsze drużyny, z mocniejszymi drużynami w lidze tutaj graliśmy, teraz teoretycznie troszeczkę słabszymi, ale, ale i tak trzymamy tą koncentrację, chcemy zdobyć jak najwięcej punktów, wygrać, wygrać te cztery mecze w lidze, które pozostały i, i dwa w europejskich pucharach, bo wiadomo, że i punkty w lidze się przydadzą i w europejskich pucharach na przyszłość również.
Powiedz jeszcze, Bełchatów ma najlepszą obronę w, w, w Ekstraklasie. Stracili tylko dwanaście goli w tych piętnastu spotkaniach. Z czego wynika ta ich, ich świetna gra w obronie według ciebie i jaki macie pomysł, żeby tę ich obronę z, jakoś, e, chciałem powiedzieć, sforsować? Tak jest.
Forsować. Yy.
Znaczy grają bardzo, bardzo dobrze, są poukładani taktycznie i, i drużynowo w tej defensywie się prezentują bardzo dobrze. U nich wszyscy zawodnicy grają, grają i do przodu, i do tyłu, więc ciężko się tam drużyną przedrzeć, szczególnie na własnym boisku grają dobrze w tej obronie, ale na wyjeździe trafił się jeden taki mecz, gdzie stracili chyba pięć bramek wtedy i, i no postaramy się, żeby w tym meczu też dużo goli padło z naszej strony. No my zawsze z przodu gramy swoje, myślę, że mamy na tyle, na tyle silny ten atak i, i pomoc, że, że tych sytuacji na pewno sobie jutro bardzo dużo stworzymy. Kwestia teraz tylko wykorzystania ich i, i pokonania Arka Malarza, który, który też e, kawał dobrej roboty odwala w Bełchatowie i, i nie jest łatwo go pokonać. No ale tak jak mówię, jedziemy z nastawieniem, żeby tam atakować i kontrolować mecz e, i zdobyć trzy punkty, więc, więc tak jak mówię, sytuacje na pewno się, się stworzą, bo, bo zawodnicy, którzy grają u nas w tych przednich formacjach, indywidualnie prezentują się naprawdę znakomicie i, i moim zdaniem tylko kwestia skuteczności, ile tych bramek strzelimy.
Już ostatnie pytanko. Z zupełnie innej beczki. Jesteś twarzą naszej nowej kolekcji odzieżowej D N A. Powiedz, jak, w jakim nastroju przebie-, przebiegały sesje zdjęciowe i jak ci się w ogóle ta kolekcja podoba?
Znaczy mi kolekcje wszystkie i wszystkie się wcześniejsze podobały i ta również. Sam chyba chętnie każdy widział, bo akurat e, czy to na Facebooku, czy tam na swoich tych portalach społecznościowych pokazywałem te ciuchy, bo, bo po prostu mi się podobały i teraz kolekcja też jest fajna. Atmosfera była w porządku, bo <laughs> nie jesteśmy modelami na co dzień, tylko piłkarzami, ale, ale na pewno taki przerywnik też jest miły. No.
Przed wami runda rewanżowa w Ekstraklasie. Jakie cele przed sobą stawiacie i co chcecie poprawić w swojej grze? Czy już macie nakreślone jakieś cele?
Znaczy cel jest tylko jeden, zdobycie Mistrzostwa Polski i do tego będziemy dążyli. Chcemy jak największą no, przewagę punktową sobie wypracować przed tym podziałem, który nastąpi po trzydziestu kolejkach. No, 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 no i to jest taki, taki główny cel. No, na pewno chcemy grać jak najlepiej. Wiemy, że, że w, teraz na jesień było bardzo dużo spotkań, na, na wiosnę początkowo też tych meczy nie będzie mniej, bo, bo w porównaniu z zeszłym rokiem gramy i w Lidze Europy na wiosnę i w Pucharze Polski, więc, więc spotkań będzie niesamowicie dużo i kwestia tego, że właśnie dobrze do tych wszystkich meczów podejść i jeśli się uda, to, to na wszystkich tych frontach zdobywać jak najwięcej punktów, czy też jak w Pucharze Polski i Lidze Europy awansować do kolejnych rund, bo to, bo to na pewno też jest naszym celem.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Tutaj jeszcze.
Kuba, chciałem zapytać o wasze kłopoty w składzie tak naprawdę, bo w tym sezonie jeszcze nie było meczu, gdzie, gdzie byłoby tyle tych absencji. Tomek Brzyski, Bartek Bereszyński to wiadomo kontuzje, Dosa też kontuzja, za kartki nie zagra Tomek Jodłowiec, Łukasz Broś, jakoś to pozbieracie do kupy?
Znaczy mamy bardzo szeroką kadrę i myślę, że jeśli wypadnie nawet kilku zawodników, to, <clears throat> to da się to wszystko załatać.
Nawet był taki moment, jak wypadł Miro i, i Brzytwa, to się wszyscy martwili, co to będzie, że sobie nie poradzimy, ale później mecze pokazały, że te osoby, które weszły w ich miejsce, grają znakomicie i wykorzystują swoją szansę, więc myślę, że to też jest naszą siłą. Często się mówi, że drużyna jest tak silna, jak ma silną ławkę rezerwowych, a myślę, że tą ławkę rezerwowych i nawet dalej mamy najsilniejszą tutaj w Polsce i, i ten jutrzejszy mecz też to potwierdzi.
Czy w związku z tymi problemami kadrowymi możemy nadal mówić, że Legia jest faworytem tego starcia z Bełchatowem?
To znaczy Legia niezależnie od kogo, kogo wypuszcza na plac, to jest faworytem. Nawet jak, jak w większości wyszła młodzież w meczu z Ruchem Chorzów, to i tak byliśmy faworytem tego meczu i, i nie zawiedliśmy, więc, więc tutaj absencja prawdopodobnie tylko Łukasza i, i Tomka Jodłowca w porównaniu z tymi poprzednimi meczami myślę, że też nie stanowi jakiegoś największego problemu, bo ci zawodnicy, którzy wchodzą w, w ich miejsce, myślę, że bez problemu mieliby mm, pewną pierwszą jedenastkę w każdym innym klubie Ekstraklasy.
Jeszcze mi się jedno takie pytanko ciśnie. Co ci się tu stało, bo masz tak czerwone tu?
Miałem czapkę i pewnie się odcisnęło trochę. <laughs>
Nie, no tu masz jakiegoś, nie wiem, siniaka takiego mocno.
Może guza ktoś mi nabił, nie wiem, nie pamiętam.
Ja mu nabiłam, że się spóźnił minutę.
Aha.
<laughs>
O, tego pana bardzo lubię.
Tak, z wzajemnością mam wrażenie, ale proszę, żebyście koledzy nie wyciągali w przypadku naszym daleko idących wniosków. Panie Jakubie, jakie wrażenia, jakie emocje wywołuje u pana gra reprezentacji? Czy nie żal panu troszeczkę, że trener Nawałka no, nie dostrzega jednego z najlepszych defensorów w Polsce, zawodnika Legii, siedzącego tutaj z nami i nie testuje w reprezentacji?
To znaczy ja się bardzo cieszę, że kadra wygrywa, bo myślę, że to jest z korzyścią dla wszystkich polskich piłkarzy i dla polskich klubów. W końcu ja mam nadzieję, że to też zostanie podtrzymane na wiosnę i tą polską piłkę zacznie się troszkę bardziej, że tak powiem, poważnie traktować, no bo dużo, dużo osób się, wiadomo, zawsze jak są słabe wyniki, to wszyscy się śmieją, a, a teraz mam nadzieję, że te wyniki będą dobre i nasze w europejskich pucharach i kadry na tej arenie międzynarodowej i też to później wpłynie na to, no, że ta piłka będzie troszeczkę tak poważniej traktowana, a ja po prostu robię swoje i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś w tej kadrze zagram. Już gdzieś ostatnio czytałem, że jestem byłym, byłym reprezentantem, więc jakiejś deklaracji jeszcze nie, nie składałem i cały czas jestem w gotowości.
Jeszcze kontynuując wątek kadry, bo kilku zawodników Legii zagrało w tym ostatnim meczu ze Szwajcarią, także z Gruzją. Czy w szatni rozmawialiście na temat tego meczu? Jak ocenialiście występy tych kadrowiczów z Legii?
Znaczy my nigdy nie oceniamy swoich występów, wymieniamy tam po prostu uwagi, jak, jak było na reprezentacji, jak współpraca z trenerem i to już takie nasze wewnątrz, wewnątrz szatni sprawy i, i tyle. No, no, jak chłopaki przyjeżdżają, to już skupiają się na tym, żeby jak najlepiej w klubie grać, a że tak powiem, nikt nie żyje przeszłością i oczywiście były gratulacje, no bo i Ondrej Duda w Słowacji zadebiutował i tutaj chłopaki też zdobyli cenne punkty w eliminacjach, w eliminacjach i w tym meczu towarzyskim ze Szwajcarią też super zagrali, więc, więc tak jak mówię, same, same pozytywy i oby było tak dalej.
A czy temat czerwonej kartki Michała Żyry był w szatni? Czy on jakoś się odnosił do tego? Nie wiem, jest przybity tym?
Znaczy i bardziej powinien chyba ja być przybity, że, że siedziałem w domu przed telewizorem niż on, że dostał czerwoną kartkę. No to się zdarza, to był mecz towarzyski i myślę, że nic złego się nie stało, bo Michał jest młody, na pewno chciał się bardzo pokazać, trener Nawałka lubi ostrą grę i, i myślę, że to też nie będzie jakoś rzutowało na to, czy kiedyś będzie miał dostanie powołanie, czy nie.